Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, ja jestem Patryk, to kolejny film na kanale Temat Wrestling i na samym początku wypada mi przeprosić was za 2 tygodnie bez filmów na tym kanale. Spowodowane było to dużą ilością obowiązków zarówno z mojej strony, jak i ze strony typowego Balika, aczkolwiek już wracamy na dobre tory i chcę poinformować was o tym, że 3 razy w tygodniu będziecie dostawali od nas filmy. Jeżeli chodzi o Łukasza, to wkrótce również powróci on ze specjalnym odcinkiem z serii Ciemna Strona Wrestlingu, dlatego zostawcie polubienie pod tym materiałem oraz subskrybujcie ten kanał, by tego materiału nie przegapić, a tymczasem zapraszam was do oglądania. Minionej nocy odbyła się kolejna gala pay-per-view od All Elite Wrestling, tym razem pod znakiem Revolution, gdzie walką wieczoru było starcie Chrisa Jericho z Jonem Moxleyem o tytuł mistrzowski All Elite Wrestling. Po naprawdę wyrównanym, emocjonującym i brutalnym pojedynku Jon Moxley pokonał Chrisa Jericho i został drugim w historii mistrzem federacji All Elite Wrestling. Jeżeli chodzi o Chrisa Jericho, to był on pierwszym w historii mistrzem federacji All Elite Wrestling. Tytuł mistrzowski zdobył 31 sierpnia 2019 roku. Miało to miejsce podczas gali AEW All Out. Jego panowanie trwało blisko pół roku, natomiast dla Jona Moxleya jest to pierwszy tytuł w owej federacji i nic nie zapowiada nam tego, by z tą federacją miał się on w krótkim czasie pożegnać. Ostatni epizod SmackDown zdradził nam naprawdę bardzo wiele, jeżeli chodzi o tegoroczną WrestleManię, ponieważ poznaliśmy aż 2 pojedynki i to dwa naprawdę bardzo mocne pojedynki, ale zanim do nich przejdziemy, to powiedzmy sobie o tym, co wydarzyło się podczas gali w Arabii Saudyjskiej. 27 lutego w Arabii Saudyjskiej odbyła się gala Super Showdown, podczas której doszło do starcia Goldberg kontra Bray Wyatt. Starcie to oczywiście było o tytuł mistrzowski WWE Universal, który był w posiadaniu The Fienda, aczkolwiek właśnie z tamtą nocą jego panowanie się zakończyło. Nic nie wskazuje na to, by doszło do walki rewanżowej i aby Bray Wyatt odzyskał tytuł mistrzowski, ponieważ na WrestleMania 36 zostało zapowiedziane starcie dla obydwu zawodników. Powracający Goldberg na WrestleMania 36 zawalczył o tytuł mistrzowski Universal w starciu z Romanem Reignsem, natomiast Bray Wyatt jako cel obrał sobie powracającego Johna Cena, który teoretycznie na początku swojego ogłoszenia podczas SmackDown powiedział, że na WrestleMania się nie pojawi. Koniec końców niebieską tygodniówkę zakończyliśmy jednak akceptacją starcia Johna Ceny, dlatego na WrestleMania 36 mamy właśnie ogłoszone dwa naprawdę mocne pojedynki, a jeżeli chodzi o utratę mistrzostwa Universal przez The Fienda, to po prostu może tego lepiej nie skomentuję, bo jest to dla mnie totalny bullshit. W sumie możecie zrobić to wy, pisząc w komentarzach, co na ten temat uważacie i czy sądzicie, że The Fiend powinien przegrywać z Goldbergiem. Pozostając jeszcze na chwilę w temacie SmackDown, chciałbym poinformować Was o oglądalności ostatniego epizodu Niebieskiej Tygodniówki, który wynosi 2,7 miliona i jest to znaczący wzrost, jeżeli chodzi o poprzednie epizody, a wszystko to wydaje mi się spowodowane jest zapowiedzianym powrotem Johna Ceny oraz jego ogłoszeniem dotyczącym WrestleMania 36, no bo pewnie każdy z nas chciał usłyszeć, co John Cena po tak długiej nieobecności ma nam do powiedzenia.
Zanim jednak jeszcze odbędzie się WrestleMania, to czeka nas ostatnia gala pay-per-view właśnie przed największą galą roku, którą będzie gala Elimination Chamber. Odbędzie się ona dokładnie za tydzień, 8 marca. Na tą galę póki co zostały zapowiedziane trzy pojedynki, w tym dwa starcia na zasadach Elimination Chamber, lecz zapewne kolejne walki zostaną dodane zarówno w poniedziałek na gali Monday Night Raw i jeszcze w trakcie tygodnia i zapewne również podczas samej gali SmackDown w piątek. Jeśli natomiast chodzi o zapowiedziane póki co pojedynki, jest to handicap match o tytuł mistrzowski interkontynentalny, w którym Braun Strowman zawalczy przeciwko trzem rywalom, czyli Cesaro, Sami Zayn oraz Shinsuke Nakamura. Tutaj, myślę, warto zauważyć jest fakt, że Sami Zayn w końcu powraca do akcji jako czynny zawodnik i pytanie pozostaje, na jak długo. Elimination Chamber match o tytuł mistrzowski Tag Team SmackDown, gdzie John Morrison oraz The Miz, i tutaj warto podkreślić, że na gali w Arabii Saudyjskiej pokonali oni The New Day i zostali nowymi mistrzami Tag Team. Na Elimination Chamber staną w obronie mistrzostwa właśnie przeciwko The New Day, Lucha House Party, Heavy Machinery, Robert Roode oraz Dolph Ziggler, jak i również The Usos. I ostatnim póki co trzecim pojedynkiem zapowiedzianym na galę Elimination Chamber jest starcie o miano pretendentki do tytułu mistrzowskiego kobiet Raw, gdzie w klatce zamknięte zobaczymy Asukę, Liv Morgan, Ruby Riott, Natalię, Sarah Logan oraz Shayna Baszler. Zwyciężczyni tego pojedynku zawalczy na WrestleMania 36 z Becky Lynch i wiele wskazuje na to, że będzie to właśnie ta ostatnia, czyli Baszler. Dajcie w komentarzach znać, co wy sądzicie o zapowiadających się pojedynkach na galę Elimination Chamber, zostawcie polubienie pod tym materiałem oraz subskrybujcie kanał, by być ze wszystkim na bieżąco. Dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się oraz do usłyszenia.